Dzielny, odpowiedzialny o gierze radia.
Tak. Um, cześć. Wraz ze mną leży Wojtek Tremiszewski, który wraz z grupą W gorącej wodzie kompani wystąpi w tę środę w Kwadratowej. Mam zamiar przeprowadzić z nim wywiad. Mam nadzieję, że jest na to gotowy. Nie wiem, teraz spojrzałem.
O tak, jestem gotowy. Jestem gotowy.
No to zacznijmy. Napisaliście na stronie wydarzenia na Facebooku, że macie zamiar rozpieścić Polibudę. Czy coś za tym stoi?
<laughs> No <laughs> tak, to jakby deklaracja pewna. No i nie zamierzamy być gołosłowni. Ci, którzy przyjdą, mamy nadzieję, że zostaną połechtani i popieszczeni satyrą.
Znudziło ci się kiedykolwiek granie takie, cały czas bycie zabawnym?
Bycie zabawnym trochę się czasami nudzi, bo o ile kiedyś dawno temu, jeszcze jak przed czasami kabaretu Limo i kompanów, byłem, uważałem się, pracowałem zdecydowanie bardziej na dramatycznych materiałach, no to kabaret, który dużo, dużo czasu poświę- jakby pochłania, oraz kompanii są ewidentnie śmieszni i rozrywkowi. No i czasami tęsknię sobie do czegoś dramatycznego. Czasami mi się udaje to jakoś tam znaleźć. Niedawno miałem, grałem taki monodram, który sam napisałem o Adamie Mickiewiczu. Trochę śmieszny, trochę smutny, taki właśnie w punkt.
Tak.
Adam Mickiewicz próbuje w naszych czasach z nieba zstąpić, żeby spróbować swoich sił w branży rozrywkowej, bo uważa, że w Polsce się źle dzieje i tak jak kiedyś mu się udało, tak teraz też próbuje dotrzeć do Polaków i wstrząsnąć nimi.
Brzmi jak murowany hit scenariuszowy do, do filmu fabularnego.
<laughs> No, myślę, że tak. Chociaż w takiej formie monodramowej film z tego byłby słaby. Ale no, jeżeli ktoś chce kupić ode mnie pomysł, mogę napisać scenariusz, tylko dużo kosztuje.
Czy mógłbyś zdradzić y, widzom, co będziemy, będą mogli obejrzeć w tę środę o dziewiętnastej w Kwadratowej?
Zagramy zestaw gier. A ten zestaw jest zawsze trochę inny i sobie go ustalamy właściwie przed wejściem na scenę, niedługo przed, no żeby się samemu też trochę zaskoczyć. Więc po prostu będziemy grali, nie wiem, z dziesięć dwanaście krótkich gier improwizowanych, które mają swoje reguły, będziemy je tłumaczyć widzom, na czym polega. Na przykład zagram, może zagramy alfabet, więc widzą, dwóch improwizatorów gra scenę i muszą mówić kwestiami, które się zaczynają na kolejną literę alfabetu. Niby takie proste, a trzeba treningu.
No to co? Będziemy kończyć. Będziemy kończyć nasz wywiad. Widzę, że Wojtek już się rozluźnił na koniec.
Tak, tak, tak. Po pięciu wódkach trudno się nie rozluźnić.
Czy może widzowie mogą liczyć na specjalne zaproszenie dla nich?
Oczywiście, że tak.
To słuchamy.
W jakiejś chciałbyś formie to zaproszenie? W jakimś stylu? Czy jakieś mam zadanie przy tym?
Oczywiście, że no przede wszystkim wierszem, ale takim, który się rymuje A, B, B, A.
<laughs> Rymów akurat nie lubię. A B B A mówisz.
Przykro mi.
Drogi studencie polityki. <laughs> <laughs> Przepraszam, nie kumam tych wszystkich waszych uczelnianych skrótów. Drogi studencie Polibudy, chciałbyś rozbawić się w środę? Możliwe, że damy ci to, jeszcze nie ma rydu, rymu do środę, yy, strata tata. Nie, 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 nie zrobię tego.
No słabe.
Przyjdź w środę i zobaczysz cudy.
Dobrze.
Serdecznie zapraszam w środę o dziewiętnastej do Kwadratowej. Będziemy grali my w Gorącej Wodzie Kompanii. No i będziemy też grali potem w listopadzie i w grudniu, a kiedy dokładnie to bądź czujny studencie, śledź internet, plakaty na mieście, obwieszczenia kościoła i tak dalej.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Która kamera nie łapie?
Zajebiści! Wiem, po co to robię! Gdzie są moje pieniądze?